Nie ma przyjemniejszego momentu dla budowniczych jak wmurowywanie kamienia węgielnego pod budowlę inżynierską, która jest jakby pomnikiem myśli inżynierskiej.
18 lipca w Sieniawce odbyło się wmurowanie kamienia węgielnego pod budowę mostu granicznego na Nysie Łużyckiej, który jest kolejnym etapem budowy drogi transgranicznej łączącej Czechy, Polskę i Niemcy. Budowany most będzie miał 184 metry długości i 18,5 metra szerokości. Konstrukcję stanowi układ stalowych dźwigarów. Na moście będą trzy pasy ruchu drogowego, dwa do Polski i jeden do Niemiec oraz chodnik dla pieszych i ścieżka rowerowa o łącznej szerokości 2,5 metra. Wykonawcą tej inwestycji jest firma Skanska. Budowany most z pewnością usprawni ruch w rejonie Małego Trójkąta, a także przyczyni się do rozwoju gospodarczego w naszym regionie. Budowa mostu, jak i całego odcinka tzw. drogi transgranicznej biegnącego przez naszą gminę była od zawsze jednym z priorytetów samorządu.
Ta inwestycja zwieńczy i połączy układ komunikacyjny w tym naszym regionie poprzez naszą gminę z ważnymi drogami wojewódzkimi po stronie czeskiej i niemieckiej. To oczywiście uatrakcyjnia gminy Bogatynia, bowiem bez wątpienia wielu turystów i transport międzynarodowy, i wielu turystów z Europy odwiedzi ten zakątek Europy, bez wątpienia. No ale dzisiaj to, co się wydarzyło tu przy moście, czyli wmurowanie kamienia węgielnego, nie miałoby miejsca, gdyby nie nasze ciężkie i uporczywe zabiegi zmierzające do tego, by ten proces inwestycyjny w końcu się rozpoczął. Udało się. Nasza praca w trójstronnej komisji dała efekty. Te efekty dziś widzimy. Ostatni element, którego ukończenie zaplanowano na maj przyszłego roku, jest realizowana. Także liczymy na to, że to bez wątpienia wpłynie na uatrakcyjnienie naszego regionu i naszej gminy.
W uroczystości udział wzięli marszałek województwa dolnośląskiego, minister gospodarki, pracy i transportu Saksonii, samorządowcy, a także ksiądz biskup Marek Mendyk, który dokonał poświęcenia kamienia węgielnego.
Pobłogosław także i tych, którzy w przyszłości będą przemieszczać się przez zbudowany most.
Wykonawca w ramach robót dokona również regulacji rzeki i umocnienia skarp. Inwestycja warta blisko 23 miliony złotych zostanie zakończona w lipcu 2013 roku.